Celem wystawy Expo 2020 jest promocja kultury gospodarcza całego kraju. Także firmy, które tutaj się będą prezentowały, mają na celu promocję gospodarczą Polski. Dużych partnerów mamy na wystawie 22, natomiast firm, które będą uczestniczyć w czasie tej półrocznej wystawy, będzie ponad 2,5 tysiąca z Polski. Firmy te mogą liczyć na nowe kontakty, na poszerzenie wiedzy na temat Polski, na temat swojej bytności tutaj w krajach arabskich. Dubaj jest wyjątkowym miejscem, dlatego jest to centrum finansowo-handlowe dla krajów arabskich i całej Afryki, więc wszystkie biznesy spotykają się w Dubaju. Mamy głosy, że warto było zorganizować wystawę, gdyż polski pawilon cieszy się bardzo dużą popularnością. Mamy informacje od wielu partnerów, że jesteśmy na topie najładniejszych pawilonów na wystawie. Pawilon będzie czynny przez pół roku. Mamy już podstawową listę spółek zamkniętych, natomiast w ramach wystaw czasowych województw oczywiście każda firma może jeszcze się dołączyć do wystawy. Pawilon udostępniamy za darmo, także koszty są związane jedynie z ekspozycją i prezentacją organizowaną przez same firmy tutaj na miejscu.